Nie można, tak jak ten wieprz Marcin Najman, wejść do klatki, szukać poddania się po 30 sekundach. No to jest hańbiące. No.
Małgorzata Brzezińska dla kanału Koloseum, ze mną pan Jacek Murański. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani Małgorzato, witam wszystkich Pani widzów.
I znajdujemy się na pierwszej konferencji Prime 7, która już za tydzień. Ogłoszono pana walkę rewanżową z Pawłem Jóźwiakiem. Jakie były pierwsze przemyślenia, jeżeli chodzi o to zestawienie? Ponownie.
Jakie były pierwsze przemyślenia? Że trzeba uważać, o czym się marzy, bo czasami marzenia się spełniają odwrotnie. Jóźwiak marzył o tym rewanżu, no i będzie miał ciężkie KO w pierwszej rundzie. I mówię to całkiem poważnie.
Takie jest założenie.
Taka jest pewność. Na tych warunkach, na jakie jesteśmy podpisani, będzie w pierwszej rundzie ciężkie KO.
No właśnie, ostatnio widzieliśmy się na Prime 6, to już kolejna gala z panem w karcie walk. Czy to jest jakaś dłuższa współpraca z Prime'em? Ile tutaj jeszcze walk pana czeka w tej federacji?
Nie wiem, ja jestem wolnym.
A jest pan wolnym zawodnikiem, czyli na przykład gdyby powiedzmy Fame chciał pana podpisać, czy Clout, to byłaby taka możliwość?
A skąd pani wie, czy ja nie jestem podpisany z Fejmem?
No tutaj już pan zainsynuował, więc być może będą teraz chodziły takie pogłoski. No ale najpierw Paweł Jóźwiak.
Podobno jest tak, że ci, którym składają życzenia urodzinowe za pośrednictwem swojego Instagrama, to są aktywnymi ich zawodnikami. Ja miałem takie życzenia.
No tak, to prawda.
12 grudnia dokładnie.
No ale też Fame mówił o tym, że to nie, wasza współpraca nie zakończyła się z jakichś kontrowersyjnych powodów, tylko dlatego, że po prostu skończył się kontrakt, więc te życzenia się jak najbardziej należały.
Znaczy, tak jak mówił to pan prezes Krzysztof Rozpara, no dokładnie kontrakt się zakończył. Obie strony były zadowolone, ale nie na tyle, żeby przedłużać, bo nie było pomysłu na tamten moment nie było pomysłu na kontynuację tej współpracy. No to tyle.
Po ostatniej walce na Prime wspominał pan już o tej formule Dirty Street Boxing i teraz ma się ta walka odbyć. Czy mógłby pan bardziej nam nakreślić, na czym to ma polegać i jak zamierza pan wykorzystać swoje umiejętności właśnie w takiej formule?
Paweł jest twardym zawodnikiem. Na pewno nie odpuścimy. Ja myślę, że to dla widza, z szacunku dla widza, bo żeby się odbić od tych wydarzeń na Clout ostatnim, to trzeba dać widzowi coś. Nie można, tak jak ten wieprz Marcin Najman, wejść do klatki, szukać poddania się po 30 sekundach. No to jest hańbiące. No. Myślę, że dlatego Jóźwiak też z niejednego pieca chleb jadł, jest twardy, nie odpuści. Warunki mamy najostrzejsze z możliwych i damy dobry show, ale ten show nie wyjdzie poza pierwszą rundę. A o co chodzi? Uderzenia w każdej płaszczyźnie.
Uderzenia młotkowe, półbackfisty, backfisty, uderzenia głową. Taka uliczna bójka, no.
I pan się dobrze czuje właśnie w takich treningach? Rozumiem, że to już zostało wprowadzone gdzieś tam na matę i jak trenerzy reagują właśnie na taką formułę? To nie jest codzienna, prawda? Większość zawodników raczej klasyczne MMA czy K1.
No to nie będę o tym opowiadał. Wszystko zobaczycie, bo cokolwiek będę teraz opowiadał, ktoś powie, no dobra, no historyjka. Nie, no zobaczycie 13 stycznia w Koszalinie i zobaczycie, jak powinna wyglądać walka.
Na pewno dla widza to będzie bardzo ciekawe z tego względu.
A w przeciwieństwie do tego, jak został widz w tej chwili potraktowany, chociażby przez Marcina Najmana podczas tej widowiskowej pajacerki, no ludzie płacą pieniądze. Nam też nie płacą małych pieniędzy, więc już nawet nie z szacunku do samego siebie, bo takiego szacunku od Najmana nie można wymagać, ale z szacunku dla widza, dla dziennikarzy. No, ile razy można oszukać w ten sam sposób? No nie po mojemu. Więc teraz fajnie, że to jest Paweł Jóźwiak, fajnie, że to nie jest tam jakiś taka foczka jak Wiewiór, bo tam nie było co robić. Fajnie, że to będzie naprawdę zderzenie dwóch facetów, dlatego też napisałem, że no pokażmy tym dzieciakom, jak to się kiedyś robiło, no i pokażemy im, że w starym piecu jeszcze ogień grzeje.
Nowa formuła na pewno będzie ciekawa dla widzów, zwłaszcza że często nawet zwykły dodatek łokci wiele sprawiał, jeśli chodzi o chęć obejrzenia takiej walki. No tyle, że zazwyczaj jak dodawało się do tych walk łokcie, to mało kto z nich korzystał. Rozumiem, że tutaj deklaruje pan, że te techniki będą jednak wprowadzane.
Czy łokieć jest ciężką techniką bez pełnego łokcia, o którym ja zawsze optowałem, czyli łokieć, ale z uderzeniem też młotkowym. A teraz mamy to wszystko, mamy to w pełnym zakresie, więc jeżeli oni mnie popędzają, jeżeli łokieć nie trafia, no to wtedy trafia młotek. Mamy to wszystko w tej chwili. No sami zobaczycie. Już namiastka tego została w trailerze przedstawiona. Zresztą też jest moja relacja na Instagramie, więc już mniej więcej możemy ujawniać, jakie dopuszczone będą, a będzie full service dopuszczony, jakie będą dopuszczone formuły w tej walce, a będzie dopuszczone prawie wszystko.
Za chwilę też panel konferencji, podczas której na pewno będzie ten temat poruszany. Muszę pana puścić za 5 minut właśnie na live'a, więc jeszcze dopytam o to, co sam już pan poruszył. Marcin Najman i to, że zawiódł widzów. Czy wobec tego ta walka, o której bardzo dużo się mówiło, że Jacek Murański, Marcin Najman, czy to ma rację bytu, czy pan chciałby brać w czymś takim udział, biorąc pod uwagę właśnie opinię pana na ten temat, że zawiódł widzów?
Na pewno nie w formule tarzania się ze świnią w błocie, czyli bo on szuka w tym MMA, on to MMA tylko traktuje jako pretekst, żeby się przytulić, sfaulować, Nie daje wtedy sędziemu żadnej szansy, nie daje mu wyboru, bo jeżeli trzy razy sfauluje, sędzia musi przerwać walkę. On tego szuka. A to jest gość, zwróćcie Państwo uwagę, to jest gość, który przez 25 lat tak zwanej kariery sportowej ani razu nie uronił ani kropli krwi. Przepraszam, raz potknął się o nogę pana Fonfary, upadł, upadając rozciął sobie łuk brwiowy. Więc jeżeli ja mu dam walkę, to tylko na zasadach właśnie takiego brudnego boksu.
A czy takie rozmowy były już prowadzone i Marcin w jakiś sposób odpowiedział na taką chęć?
Ja taką ofertę, znaczy dostałem ofertę walki z nim od federacji. Odpowiedź moja była taka jak teraz. I cisza, no. A on opowiada, że ja się walki z nim nie podejmuję. Nie, no ja nie dam zarobić bydlakowi, który oszukuje, permanentnie oszukuje ludzi, no. Po prostu nie dam. Musi być to połączone z jakąś satysfakcją dla mnie. Nie tylko finansową, ale też, żeby go ukarać. Wtedy tak.
Rozumiem, że wobec tego śledził pan ostatnią galę Clout. Co powinny robić teraz federacje, żeby odciąć się od takiego wizerunku, który coraz bardziej jest kreowany w sieci, taki negatywny wizerunek freak fightów, żeby z powrotem wrócić do takiej dobrej pasy, że jednak to jest zachęcanie do aktywności fizycznej, też promowanie tego, no bo ostatnio dużo się zmieniło, jeśli chodzi o ten obraz freak fightów w internecie.
Nie zatrudniać Marcina Najmana.
Czyli tylko Marcin Najman jest sprawcą całego zła.
No, pani mówi o aktywności fizycznej, to jaką on promuje aktywność fizyczną?
No trenuje z tego, co wiem.
Ale jego jedyna aktywność fizyczna polega na tym, że wnosi swój brzuch do oktagonu. I chyba to wtedy... A, no to powiedziałem, że nawet się nie spocił. No to może spocił jajka, jak wnosił brzuch do oktagonu. Albo do ringu, ale to jest jego jedyna aktywność fizyczna. Więc jaka to jest promocja dla młodzieży? Jakie wzorce pokazuje młodzieży? Jak zarobić, a się nie narobić? No,
Wracając do bieżącego przeciwnika, Paweł Jóźwiak, czy tam jest jeszcze negatywna krew po tej pierwszej walce, po tych wszystkich panelach, konferencjach? Czy teraz nadal wychodzicie z jakimś żalem do siebie?
idę mu spuścić solidny wpierdol, on tak powiem. I pierwsza runda KO.
I to wszystko już 13 stycznia w Koszalinie. Bardzo dziękuję i powodzenia na panelu.